W ramach Poznańskich Dni Rodziny rozmawiamy z rodzinami zastępczymi. Dzisiaj naszym gościem jest pani Kasia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy pojawił się ten pomysł? Dzieci zaczęły dorastać, z domu wyfrunęły pierwsze i wtedy dopiero?
To znaczy tak, pierwszych już nie było w domu, za mąż wyszły dwie córki, dwie jeszcze z nami mieszkały. Fakt, że jedna już była pełnoletnia, druga do pełnoletności dochodziła. Pomysł pojawił się, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli w szesnastym, w piętnastym roku, w dwa tysiące piętnastym roku we wrześniu.
I z tego, co pani mi opowiadała wcześniej, było to związane z Caritasem.
Tak, razem z mężem jesteśmy członkami parafialnego zespołu Caritas. Byliśmy na takich rekolekcjach corocznych i tam właśnie ówczesny dyrektor mówił o, o pomyśle w ogóle zbudowania, stworzenia przez Caritas rodzinnego domu dziecka. I mówił, że właśnie poszukuje chętnych małżeństw w takim średnim wieku, wtedy jeszcze byliśmy w średnim wieku może. I w każdym razie tak żeśmy się z mężem zastanawiali i zgłosiliśmy swoją kandydaturę. Okazało się, że to tak naprawdę było w powijakach, ale ponieważ byliśmy chętni, dyrektor Caritasu skontaktował nas z panią Chełkowską, panią dyrektor C W R-u na Swobodzie. No i tak to się zaczęło.
I tak to się zaczęło. Zadziwiająco szybko, tak? Bo z tego, co już wiem, to w grudniu wzięliście Państwo udział w tych szkoleniach, które są obowiązkowe, a już w styczniu, w lutym.
Mhm. Źle, źle panu powiedziałam, pominęłam rok, pomyliłam rok, to był dwa tysiące czternasty, bo myśmy przez cały piętnasty byliśmy na szkoleniach, aż do grudnia.
Mhm.
Chyba się zaczęły te szkolenia w, w lutym, może w marcu dwa tysiące piętnastego do grudnia. No i w dwa tysiące szesnastym pierwsze dzieci u nas były w domu.
Tak z ciekawości dla tych rodziców, którzy nas słuchają w tej chwili, na czym takie szkolenie polega?
Mhm. To były takie różne szkolenia. Przede wszystkim najpierw żeśmy przechodzili przez różne, różne testy psychologiczne i w życiu nie rozwiązałam <laughs> tylu pytań na, te, na swój temat. Najgorsze były z zaprzeczenia zaprzeczeń, żeby się zorientować, jak odpowiedzieć. Były to szkolenia dotyczące rozwoju dziecka, psychologii dziecka, związane między innymi też z żywieniem, z udzielaniem pierwszej pomocy. Takie troszeczkę też niektóre zajęcia były, żeby poznać samego siebie, i bo cały czas właściwie czas, kiedy trwa kurs, to jest czas, żeby móc się dalej decydować bądź zrezygnować, bo to nie jest nic złego, jeżeli się zrezygnuje w czasie trwania kursu, no bo może człowiek sobie nie zdawał sprawy, jak to będzie wyglądało. Także tak ogólnie fajne takie szkolenia nawet dla rodziców, którzy nie chcą być rodzicami zastępczymi, a zwykłymi rodzicami. Nawet jak się jest zwykłym rodzicem, to wielu fajnych rzeczy można się było dowiedzieć.
No właśnie, czy mama czterech dorosłych córek dowiedziała się czegoś, czego nie wiedziała? Coś panią zaskoczyło w tych przygotowaniach do bycia mamą zastępczą?
Tak. Tak. Powiem szczerze, to może taka bardziej teoretyczna wiedza. Jeszcze jak chodziłam do szkoły średniej i wtedy Między innymi mówiło się, że dziecko to jest taka biała karta, która się rodzi, tak? Że można to zupełnie, jak się weźmie takiego malucha z porodówki, to sobie go można ukształtować jak się chce. A tu się okazało, że to jest nieprawda, tak, że, że dziecko już się rodzi jakoś tam zaprogramowane, tak, że ono będzie miało bardzo dużą więź ze swoją mamą biologiczną, że będzie sposób prowadzenia się mamy w czasie ciąży, może to tak brzydko zabrzmiało, tak, ale to jak mama dba o swoje zdrowie, w jakiej jest kondycji psychicznej, że to ma niesamowity wpływ i to będzie rzutowało później na późniejsze życie dziecka. Poza tym też to takie śmieszne, mo- moje córki były dziećmi generalnie takimi, one nie przeżywały buntu nastolatka tak bardzo intensywnie, ale myślę, że byłoby mi łatwiej sobie <laughs> poradzić, gdybym te kursy odbyła wcześniej. O.
W ten sposób. Czekaliście Państwo, z tego co wiem, na jedno dziecko, a trafiła się dwójka rodzeństwa.
Tak, mieliśmy, my mamy cztery córki rodzone i zawsze mówiliśmy, że tak obsługa dziewczynek, w cudzysłowie mówiąc, jest łatwiejsza.
I, i doświadczenie.
Doświadczenie, tak, no mówimy to, a to poradzimy sobie z dziewuszką, nie? Jakoś sobie tam poradzimy. Ale y, jak mąż dostał telefon z MOPR-u, pojechał i okazało się, że jest rodzeństwo, to znaczy tak naprawdę mieliśmy do wyboru, ale w pierwszej, w pierwszej chwili, w pierwszej kolejności powiedzieli właśnie o rodzeństwie chłopiec i dziewczynka. Dziewczynka ze zespołem Downa i drugie były też jeszcze dwie dziewczynki do, do wyboru. No ale okazywało się, że mm, ta dwójka, y, ta dwójka była na liście adopcyjnej i no nie trafił się nikt chętny z rodzin, z rodzin, które chciałyby adoptować. Nie wiem, czy mogę to powiedzieć, czy to nie <laughs> będzie. W każdym razie był pomysł również rozdzielania niejako rodzeństwa ze względu na, na to, że Julka ma niepełnosprawność.
A tego się unika z tego co wiem, tak?
I pomyśleliśmy, że tak, tak.
Rozdzielania rodzeństwa.
Mhm. Żeby, żeby chłopcu dać możliwość jakiegoś tam lepszego startu. I pomyśleliśmy, że to takie trochę nie w porządku. Nie w porządku chociażby ze względu na Julkę i na to, że oni zostali sami sobie. I taka się ta Julka fajna <laughs> wydała, zasmarkana z opuszczonymi trochę rajstopami. I ten jej brat, który tak bacznie nas obserwował, jak my będziemy tą Julkę, jak my się tam do niej zwracamy, bo najpierw żeśmy Julkę poznali, potem jej brata. Bacznie nas obserwował taki fajny chłopczyk i, i stwierdziliśmy, że jako pierwszych nam, jakby to powiedzieć, zaproponowano, tak miał być. Dziecka urodzonego też się nie wybiera, <laughs> co się urodzi, to się urodzi. Stwierdziliśmy, że to taki nasz po prostu poród był, nie? Że...
Jaka była historia tych dzieci do momentu znalezienia się w państwa rodzinie?
Dzieci mieszkały z mamą, mają różnych ojców. Mama bardzo młodo urodziła pierwsze dziecko. Myślę, że to ją przerosło, tak? Przerosło ją potem jeszcze to, że urodziła się dziewuszka z niepełnosprawnościami. Nie chciałabym mamy oceniać. Ona, mama jest tak naprawdę w wieku, w wieku mojej jednej z córek i to tak zawsze mam do niej, bym powiedziała, taki trochę matczyny stosunek.
Mhm.
Nigdy tej pani nie poznałam tak naprawdę. To jest takie środowisko, z tego co się zorientowałam, to nie jest środowisko alkoholiczne, chociaż też ale takie mocno przestępcze, tak, że tam ojcowie naszych dzieci odbywali wyroki więzienia. Dziadek również, tam wielokrotnie karany. No jak Stasiu opowiadał, to takie, no takie właśnie takie raczej środowisko mocno przestępcze. Mama chyba sobie z tym nie poradziła, porzuciła po prostu dzieci, wyjechała do Niemiec, zostawiła je, nie? Także one, tak jak czasami nam synek opowiada, to, to one przez wiele dni na przykład same były. Kilkuletni chłopiec z kilkuletnią dziewczynką, tam między nimi jest trzy lata różnicy i oni sami na przykład byli całymi dniami, przez całe noce, nie? Tak, i w, ale w końcu zostały zupełnie porzucone. Wiem, że były wcześniej w jakiejś rodzinie zastępczej, którą wyszukała ciotka czy kuzynka, bo tam to tak naprawdę nie wiadomo, kto, kto kim jest, ale nie wiem, co tam się działo. W każdym razie mm, nigdy dom dziecka ani, ani nikt z MOPR-u nas nie poinformował, nie poinformował, jak ta sytuacja tak naprawdę wyglądała. Dzieci znalazły się z tej rodziny zastępczej, która chyba jeszcze nie miała pokończonych kursów, znalazły się w domu dziecka, potem nie wiem, czy tam nastąpiła rezygnacja, czy, no bo to różnie się układa w życiu.
Mhm.
W każdym razie trafiły do nas.
Spodziewała się pani, że to będą aż takie problemy? Myślę o, o jakby środowisku, w którym te dzieci dorastały.
To znaczy powiem...
Pani, pani córki miały zupełnie inny świat, w którym dorastały, tak?
Mhm.
Niektórzy powiedzą normalny, ale na pewno inny niż te dzieci, które trafiły do państwa. I tu się pojawiają takie problemy emocjonalne, z którymi państwo nie mieliście do tej pory do czynienia.
Nie. I powiem tak, że człowiek, ja myślę, że jak poznaje się sytuację dziecka, to nawet dorosłego to czasami przerasta, tak? Bo generalnie wiadomo, że, że są dzieci, które są bardziej posłuszne, mniej posłuszne, tak, które chętnie współpracują. Mam na myśli, mam na myśli swoje dzieci, tak, rodzone.
Mhm.
A tutaj przychodzi dziecko z niesamowitą przeszłością i powiem szczerze, że nie znam człowieka dorosłego w moim otoczeniu, czy z rodziny, czy ze znajomych, który by miał taką ciężką przeszłość, jak przeszły nasze pierwsze dzieci na pewno, tak? To, co widział syn i czego był świadkiem, to ja nie życzę tego nikomu tak naprawdę.
To są historie, które myślę, że powracają w jakichś takich małych dawkach i w różnych sytuacjach. To ja sobie tak to wyobrażam, że ten mały Stasiu, o którym pani wspomniała, nie był w stanie jakby swojej przeszłości opowiedzieć za jednym razem, tylko z upływem lat różne obrazy i to, czego doświadczył w dzieciństwie, to dopiero wraca.
Mhm. To znaczy Stasiu w ogóle ma taki, myślę, że on sobie w ten sposób radzi, że od czasu do czasu, tak mówiąc, wysypuje się z niego jak z worka, tak? No co, coś mu tam na przykład przypomni, nie wiem, jemy coś, przy, przy, jemy coś na kolację i naraz a Stasiu mówi, a w domu to coś tam, tak? No i zaczyna się. I potem jest na przykład taka rozmowa, nie wiem, która trwa czasami ze dwie godziny i on właśnie tak raz na jakiś czas ma właśnie takie, takie potrzeby wysypania się. I myślę, że to w jego, to znaczy ja tak, jak tak sobie obserwuję, nie wiem, czy to jest lepiej. Myślę, że w jego przypadku to jest lepiej, że on może to opowiedzieć, bo Julka nie jest w stanie opowiedzieć i, tym, a tak, i tak samo nie potrafią te dwie młodsze, które w tej chwili jedne ma pięć lat, jedne ma cztery lata.
I one u nas są już dosyć długo, bo miały, jedna miała troszkę więcej niż dwa, jedna miała niecałe dwa, jak do nas przyszły. I w nich pozostaje to, co się działo w domu rodzinnym i one sobie, one nie potrafią zwerbalizować tego, tak? Jedna bez przerwy płacze, typu nawet, nie wiem, na podanie solniczki wybucha niesamowitym płaczem. Teraz już jest, jest lepiej. No na początku to, to, to w ogóle nie wiedzieliśmy, dlaczego to dziecko ciągle płacze, tak? I to w takich nie, nieoczekiwanych momentach. A druga reaguje taką, taką agresją po prostu, nie? Że, że jest, że tupie nogami. Ja wiem, ktoś by mógł powiedzieć, że to jest bunt, ale to już za długo trwa, żeby to mogło, można było nazwać buntem. Więc myślę, że w przypadku Stasia to jest dobre, że on może powiedzieć, może, może przegadać wtedy, kiedy chce. Nie ciągnę go za język, tak? Tylko czekam, kiedy sam chce. Jak, no, jak czasami na przykład coś mi się wydaje dziwne, no to dopytam ewentualnie. Trudno mi jest po prostu tak samej podejść i, i ciągnąć go na, za język, żeby nie wyglądało to na, na to, że jestem po prostu ciekawska, tak? Wcale nie jestem ciekawska, bo czasami może lepiej nie byłoby wiedzieć, co on, co on widział, co przeżył, nie? Na tej zasadzie.
To jest czekanie na moment, aż sam się otworzy.
Tak, tak. Ja myślę, że tak, że dla niego, a on wie, że w każdej, że wtedy po prostu przerywamy. Jeżeli to już jest na przykład tak jak po kolacji, że jest późno, to mąż bierze te młodsze dziewczynki, yy, czy ja biorę młodsze dziewczynki, to, za, to zależy, kto tam nawiązuje, tak jakby to powiedzieć, wykazuje, yy, nie wiem, że siedzi akurat z nim przy stole, czy coś takiego, któryś z nas bierze te młodsze dziewczynki, myjemy i kładziemy spać, a Stasiu sobie po prostu mówi, nie? My go słuchamy, zadajemy jakieś tam pytanie takie poboczne i tak, tak to wygląda, że musi od czasu do czasu wysypać wszystko z siebie.
Czy Państwo możecie w takich sytuacjach liczyć na pomoc psychologa, psychiatry dziecięcego, czy musicie te problemy rozwiązywać sami?
Mhm. Znaczy w większości rozwiązujemy sami. Jak pojawiły się jakieś takie bardziej poważne problemy, to tak, ja się zgłosiliśmy się do C W R u, bo to chyba po prostu jest tak najprościej. Z dziewczynką, jedną z tych młodszych dziewczynek chodziłam też do takiej fundacji zero pięć, bo tam się przyjmuje maluchy takie właśnie od, od pierwszego roku życia do piątego. Powiem szczerze, że jest problem ze znalezieniem tak naprawdę psychologa dziecięcego, nie? A już w ogóle jak się dowiadują, że, że to jest rodzina zastępcza, to zupełnie psychologowie też mówią, nie, to proszę pani, bo to ja tak nie pracuję, to są zupełnie inne problemy. Jedna z dziewuszek ma u nas stwierdzony F A S. Nie, łe, bo to F A S, to jednak musi być specjalista. Jest taki właśnie, jak się okazało, że może mieć F A S, jedna z dziewczynek, szukaliśmy pomocy, no tutaj w Poznaniu taka na, na, najbardziej, nie chcę nikomu go tam obrażać, że doświadczona czy coś, ale najwięcej pracowała z F A S-em pani Palicka, tak? No to na ustalenie terminu do pani Palickiej, bo tam są takie kolejki, czekaliśmy dziewięć miesięcy na ustalenie terminu. No, no to jest długo. W końcu my pojechaliśmy do, bo tutaj z panią odbyłam tam jedną rozmowę i tak dalej, ale to po prostu ciężko się dostać tak naprawdę, nie? I my jechaliśmy do Torunia, tam gdzie pracowali państwo Liszcz. Pan Liszcz i pani Liszcz, oni też właśnie od, od F A S-u i tam żeśmy zrobili diagnozę dla, dla jednej z naszych dziewuszek, nie?
I podejrzenia niestety okazały się.
No niestety tak, to znaczy ona ma spektrum ze względu na to, że jakby to powiedzieć, nie, nie mieliśmy kontaktu z mamą, żeby poświadczyła, że faktycznie spożywała. Wiemy to z drugiej ręki, że mama, że mama piła alkohol w czasie ciąży, ale to z drugiej ręki, więc to jest uznane też, no, bo wiadomo, że ten, ten dysmorfizm twarzy jest niewielki, jakieś tam zachowania i tak dalej, że to wszystko wskazuje właśnie na F A S, ale ponieważ tutaj nie było jednoznacznie stwierdzone przez mamę, która by potwierdziła, że, że, że piła, tylko wiemy od osoby trzeciej, no to tak to nazwano, ale, ale generalnie to jest F A S, tak, to widać.
I kolejne problemy, z którymi musicie sobie Państwo poradzić.
Tak, i teraz czekamy, bo ym, potrzebna jest terapia taka stała, bo ona jest jeszcze mała, chodzi do przedszkola, ale tak naprawdę problemy mogą, mogą, ale nie muszą, ale mogą się zacząć w, do szkoły, jak pójdzie, tak? Bo z tego, co tam wiem, no to y, z tym F A S-em jest tak, że to mogą być właśnie problemy z zapamiętywaniem, problemy z matematyką, a problemy z emocjami. Tutaj właśnie są problemy z emocjami i y, córka powinna mieć y, terapię taką stałą. Na razie czekam, aż się zwolni miejsce w Fundacji <laughs> zero pięć, no i, no i tam po prostu pójdziemy. Na razie tam pani psycholog z przedszkola ją obserwuje, jak potrzeba, to też pomaga, także że to w ten sposób wygląda.
Czy macie Państwo, tu zapytam jakby również jakby o przemyślenia pani męża, który dziś z nami nie mógł tutaj być. Czy macie Państwo taką świadomość, że w momencie zdecydowania się na bycie rodziną zastępczą zaczęło się nowe życie, zupełnie nowe i inne niż to dotychczasowe?
Tak, w tej chwili mamy taką świadomość, bo tak na początku to wszyscy byli, to znaczy nie mam na myśli mnie i męża, tak, ani naszych córek, no bo my, my byliśmy w takim, jakby to powiedzieć, centrum tego, ale wszyscy, o super, ale jesteście super, zostaniecie rodziną zastępczą, ale fajnie, ale fajnie, nie wszyscy znajomi, rodzina, to znaczy część rodziny była sceptycznie nastawiona, tak, że nie, nie poradzicie sobie, oszaleliście na stare lata i tym podobne, nie? No, w każdym razie już moglibyście mieć spokój. No, no bo faktycznie mogli, jak, jakby to powiedzieć, jako rodzice, no, właściwie też mogli.
Tak. Tylko, tylko zajmować się wnukami.
Tak, tylko zajmować się wnukami, nie? A cała reszta, no to w takiej małej euforii, nie? I potem, ale pamiętajcie, wasze życie nie może się zmienić, że musicie mieć te same pasje i w ogóle, no i potem się <laughs> okazało, że to jednak się wszystko pozmieniało, nie? Tak naprawdę pozmieniało się. Część naszych znajomych, naszych rówieśników, to nie to, że ktoś się od nas odwrócił, tylko oni po prostu, oni już mają zupełnie inne życie, nie? Tak, ja to teraz tak bardziej mam przyjaciółki, to są moje córki, które mają dzieci w wieku moich dzieci. To znaczy tych <laughs> zastępczych, to moja wnuczka najstarsza ma osiem lat, no tutaj Julka ma jedenaście, pozostałe dziewczynki cztery i pięć, no to tak mówię, to, to my jesteśmy teraz koleżankami z moimi <laughs> córkami, tymi starszymi córkami, się śmieję, nie?
Tak. A jeśli chodzi o zrozumienie wśród córek, wśród Państwa dzieci, jak, jak one to przyjęły?
To znaczy dziewczyny się cieszyły bardzo na początku, ale teraz jak już dostaliśmy rodziną, tam po tych paru latach, to powiedziały, że fajnie, że zrobiliście to wtedy, kiedy my byłyśmy dorosłe, bo jednak widzą, że tak naprawdę dzieciom zastępczym poświęcam bardzo dużo czasu i ja, znając inne mamy zastępcze, zwłaszcza te z pogotowi, które mają swoje rodzin-, rodzone jeszcze nie za duże dzieci w domu, podziwiam, że są w stanie to po prostu pociągnąć, że, że są w stanie się zajmować swoimi dziećmi, jak i tymi zastępczymi, bo zastępczym dzieciom trzeba po prostu poświęcić więcej czasu. Trzeba je przede wszystkim poznać, jak one przychodzą, tak? To jest, nic z tego, nic owego pojawia się obcy człowiek w domu. No to trzeba jakoś funkcjonować, tak? To no, ma inne nawyki, inaczej się myje, inaczej składa ubrania. Takie małe to w, o innych porach chodzi spać, tak? Inne rzeczy lubi jeść, nie wiem, moja pomidorówka może nie smakować, bo mama gotowała inną, tak? Albo w ogóle nie gotowała, tylko były kebaby na przykład, no, no, no różnie, tak? I to trzeba się, to po prostu cały czas się trzeba tego nowego człowieka nauczyć, nie? Bo tak jak się rodzi dziecko, to tak jest malutkie i tak łatwiej, a tutaj się takie urodziło się duże, duże się urodziło, nie?
Mhm. To już są przy, przyzwyczajenia, nawyki.
Jest... Tak, tak.
Gdzieś opieka nad tymi nowymi dziećmi kosztem wnuków.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Nawet teraz niedawno jakoś któryś z moich wnu- wnuków, nie wnuczek, tylko wnuków powiedział, mówi tak, teraz skończy sześć lat i mówi, mamo, a babcia Kasia to kogo w końcu urodziła? <laughs> No i moja córka tłumaczy, urodziła mnie i ciocię Olę, i ciocię Zosię, i ciocię Justynkę. Niemożliwe. Mówi, nie, to nie urodziła Stasia i Julki tam. Poz-. Ona mówi, nie, mnie urodziła. Mówi, niemożliwe. <laughs> No to takie, no jestem babcia Kasia, ale, ale to tak śmiesznie, nie, że nie urodziłam mamy, tylko tamte <laughs> dzieci urodziłam.
Pojawiają się takie myśli u pani i u męża, że jeszcze przez dłuższy czas musicie państwo być w formie, bo te nowe dzieci mają tylko was?
Tak. I powiem panu, że początkowo, jak była ta pierwsza fala koronawirusa w zeszłym roku, bałam się, że jak z mężem zachorujemy, to coś się z nimi stanie. Potem oglądałam też taki ciekawy program w telewizji, właśnie był wywiad z rodziną zastępczą, oni tak samo, oni mieli chyba rodzinny dom dziecka, w każdym razie tam też kilkoro dzieci i oni się bardzo bali tego, że jeżeli oboje zachorują. U nas tak się udało, <laughs> teraz powiem brzydko, mąż zachorował, ja byłam zdrowa. Mąż zachorował w listopadzie, ja jakoś, może byłam chora, ale bezobjawowo. bezobjawowo. I tak jak zauważyłam, że matki, które rodzą dzieci, one mało chorują, bo wiem też po sobie. Potem jak już moje dzieci były duże, to zaczęłam chorować i znowu przestałam chorować, tak? To jest po prostu jakiś cud <laughs> nastąpił, że rzadko się przeziębiam, rzadko mnie bolą plecy, rzadko mnie bolą nogi, albo po prostu się tego nie zauważa, nie? No.
Lub też ta świadomość, że człowiek nie może sobie pozwolić na słabość, bo jest potrzebny.
Mhm.
Tak, też na przykład jak ta pierwsza fala była w zeszłym roku koronawirusa, to rodziny biologiczne właśnie miały z tym problem, że nie godziliśmy się na spotkania, ale to było takie, wyślę gdzieś dziecko na spotkanie czy coś takiego i tak naprawdę możemy się wszyscy... Wtedy jeszcze nie, nie było wiadomo tak naprawdę, jak to wszystko działa i tak dalej. Tego się właśnie baliśmy, że gdzieś pójdzie, załapie coś i tak naprawdę zarazi cały dom, nie? Nie chodziło tak naprawdę o mnie i o męża, że tam się bałam o swoje życie czy zdrowie, tylko właśnie o to, co się z nimi stanie tak naprawdę.
Co by pani doradziła tym osobom, które nas w tej chwili słuchają i zastanawiają się nad rodzicielstwem zastępczym?
Warto, ale proszę nie wierzyć, że będzie tak jak w rodzinie zastępczej w telewizji. To tak nie będzie, naprawdę. Myślę, że warto, jeżeli ktoś ma w sobie, to nie to, że ja się chcę chwalić, tak? Ale jeżeli ktoś ma w sobie tyle jeszcze potrzeby, żeby kogoś, nie wiem, żeby mu pomóc wystartować, to warto to zrobić. Nie ma co liczyć na wdzięczność, bo ja wiele razy usłyszałam, że już cię nie kocham, już cię nie lubię, nie jesteś moją mamą, nie chcę tu u ciebie być i w ogóle tak. Ale nie, nie należy tego odbierać osobiście, bo taki mały człowiek, on sobie po prostu nie radzi z emocjami. Zawsze będzie kochał tego rodzica, mimo wszystko. Będzie kochał mnie, ale też będzie kochał tamtego rodzica. Trzeba się umieć jakoś z tym pogodzić. Jest ciężko, to znaczy ja nie powiem, bo mój mąż jest taki bardziej twardy człowiek i on sobie z tym lepiej radzi. Ja czasami odbieram to bardzo osobiście, staram się to tam gdzieś sobie z, y, zamknąć, ale mówię, tak jest różnie. Z tym, że wydaje mi się, że warto, że jak widzę, powiem tak, jedna z naszych dziewczynek, jak do nas przysz-, jak żeśmy ją zabierali, bo ona była brana z interwencji i akurat z najstarszą moją córką żeśmy ją odbierały, to ja się śmieję, mówię, Boże, mówię, Asiu, mówię, jak my będziemy z nią rozmawiać? Ona jakby po norwesku mówiła, nic nie rozumiałam. Ona miała przeszło dwa lata i nic nie można było zrozumieć. Teraz ma cztery latka, mówi pełnymi zdaniami, zna takie słowa, nie sepleni, mówi pięknie R, naprawdę. Ostatnio policzyła, że u swojej mamy ma, mówi tak, u mamy mam jeden wózek spacerówkę, jeden w serduszka, to tam mam dwa i tu mam jeden, to razem mam trzy wózki. I no naprawdę byłam, to, to są właśnie takie fajne rzeczy, nie? Takie, że tak patrzę. Albo jak, jak przychodzi Julka, ona tak trochę niewyraźnie mi mówi, z całego świata najbardziej ciebie kocham. <laughs> Nawet jak tam czasami mówię, Julka, jak ty jesz? Mówię, znowu ci z buzi wypada wszystko, nie? Ona i tak mówi, z całego świata najbardziej ciebie kocham. To tak mówię, no warto, nie?
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.